Leleń, zwany także Lejiniem, to mityczne stworzenie, które według podań zamieszkiwało Góry Świętokrzyskie. Pojawia się w wielu polskich legendach, a jego wizerunek można znaleźć na różnych herbach. Z wyglądu przypominał jelenia, jednak był od niego znacznie potężniejszy. Najbardziej charakterystycznym elementem lelenia był wielki, świetlisty krzyż widoczny między jego porożem. Uważano go za istotę łagodną i dobrą. Pomagał potrzebującym oraz tym, którzy okazali mu życzliwość. Złych kłusowników natomiast karał. Wyprowadzał ich na manowce lub wciągał w bagna, sam udając, że tonie. W województwie łódzkim pod Bobrownikami krążą historie mówiące, iż Lejiń przemawiał ludzkim głosem i atakował młodzież zbierającą jagody. Według legendy to właśnie stworzenie przypominające lelenia miał ujrzeć święty Hubert podczas polowania, a spotkanie to stało się początkiem jego nawrócenia na chrześcijaństwo.